Hello ludziska, z tej strony Fabo dwa osiem cztery, to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj gramy w Fortnite, ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale. I pamiętajcie, żeby wpisać kod w sklepie Natras dwa osiem cztery z kropką na końcu. Kropka na końcu jest bardzo ważna, bo kod nie zadziała. Tu wam się wyświetla kod i dajcie szukaj, no i jest. Dobra, a jako że ostatnio był czwartego maja, no to do fo-, to był dzień Star Warsów i do Fortnite'a doszły skiny nowe ze Star Warsów. I ja chciałbym kupić jednego Luka. Jak już widzicie, mam jednego, ale no. Dobra, to kodzik jest. Dobra, to lecimy. I dobra, jest. Mamy. E, w ogóle fajny jest ten Yoda, śmieszny on strasznie jest. Ale no, co jest w ogóle? Tu kosztuje sześćset, a to tysiąc. To, to wolę pakiet kupić, ty, no co jest? Dobra, to muszę znaleźć tego skina. On tu będzie, o jest. Luke z Dagobah. Dobra, to lecimy. On jest chyba lepszy, tak szczerze. A miecz, który mam? Zielony. Szybko muszę zmienić na niebieski. O, nie, zielony. O, oceaniczny, niebieski. O, dobra. Zadania jakie są. Z, z, mam jedynie zadania Luka, ale nie pamiętam które. Na serio, nie pamiętam które ja mam. A, ja mam chyba to, że trzeba przeżyć dziesięć, na, trzy razy w różnych meczach być w najlepszej dziesiątce graczy, jakoś tak. To, to zrobiłem to raz, bo te zadania były łatwe strasznie i no, zrobiłem je w trzech meczach, bo to można było na botach wszystko zrobić. No jedynie tam trafić graczy, no to to było cięższe. Ale reszta to było łatwiejsze. Dobra. I co jest? Fajnie on wygląda. Dobra, lecimy. Ej, w ogóle nie zauważyłem, czy on ma jakiś styl, nie zobaczyłem. Ale chyba nie, chyba raczej nie ma. No, zostało mi to mm, tygodniowe. To polecimy sobie <laughs> potańczyć. Trudno, że jest Star Wars, a ja mam dalej Appę, nieważne, okej?
Dobra. Lecimy. Nie wiem czemu, ale ostatnio znacznik. Nie wiem. Ej, w ogóle nie. Chyba już nie ma tego. A nie. Nie, no zmienili to. Dobra. Jakby co, to walczę bandażami. Chodź tu, typie. Mam bandaże. Gdzie, gdzie jest ta skrzynka, ty? Na dachu? O nie. Ten typ o mnie widział. Ta, na dachu. Ła. <laughs> Czemu w bańce? Nie. Czekaj. A, super. A! <laughs> On miał jedno życie, serio. Ale on miał legendarną broń, a ja rzadką. I on miał więcej leczenia poza tym. Ale fajne jest to, że dalej można znaleźć mityk wody. I czegoś tam jeszcze raz znalazłem, chyba... Nie wiem. Na pewno wodę znalazłem i czegoś jeszcze, ale nie pamiętam czego, bo zapomniałem. Ale słabo, że trochę to usunęli, bo te mityki były akurat spoko. Tak samo jak te bronie z żółwi ninja. I no. Słabo, słabo. No ale no, to, to trudno, no nie może to zostać na zawsze, no. Nie, znowu to, to jest prawda, nie? Że to nie może zawsze być, niestety. Dobra, lecimy. Okej. Okay. To lecę znowu tutaj, nie wiem. Fajnie, gdyby było coś trochę podobniejszego do mieczy świetlnych niż to, bo nie wiem. Zielone to to jest ładniejsze i to strasznie wolno atakuje, no ale no coś za coś, nie?
Ale ten nawet jest chyba lepszy niż tamte trzy style. Znaczy ten drugi, rycerz Jedi, no to jest najlepszy. Te dwa skiny, no to... Ale fajnie by było, gdyby ten skin był jako styl do poprzedniego skina, co był, bo tak jak jest dużo skinów ma takie coś, na przykład, nie wiem, jakiś tam youtuber też miał takie coś, że miał dwa style, nie? I miał dwa osobne skiny. I też mister Beast chyba też takie miał, nie wiem. Ale no, no trudno. Ale skin fajny, skin fajny. Nie mogę powiedzieć, że nie, bo jeden, znaczy, nie, nie jest on słaby, ale no. Znaczy, nie wiem, co ja chciałem powiedzieć. Umieram. <laughs> Pomocy. <laughs> Gonią mnie. Nie no. Jest. E, co on ma za twarz? Proszę, kupiłem. Bo potrzebuję. No super. Aha, ej, idealnie się uleczę i nic mi nie zostanie. Dobra, super. Gdzieś mam dżemować, ale nie wiem gdzie ja mój, czy tam jak coś się... Nie wiem, czekajcie. Wow. Aha, i to tutaj git. Dobra. Idziemy dalej. Gdzieś. Powinna być miejscówka bagna. O, czubaki nikt nie uratował, no jak? A zawsze jak grałem, to zawsze Czubaka był pierwszy ratowany. Każdy do niego leciał. A dzień później nie już? No co jest? Ludzie. Jak można Czubaki nie uratować? Dobra, uratowali już Czubakę. Nieważne. Że po prostu było tam dużo typów, tak jak zawsze ja miałem. Raz mi się udało jedynie uratować Czubakę, bo poleciały tam tylko trzy osoby, a nie jak to zawsze pięć. Super. A pompy nie mam. No, no biegnij.
Aha! O, bunkier będzie. O nie, on tu przyszedł, ty. On tu przyszedł. Aha. No nie, muszę się przed nim schować. Co jest? Ty, ja dostaję życia. Co jest? Co jest? Ja, ja, jak ja dostawałem, ty? Czemu ja dostałem życie? Czemu ja traciłem życie? Topił się? Serio można się teraz utopić? Nie wiedziałem. O, nie wiedziałem, na serio. Że można się teraz utopić. Co jest? Na serio? No kurde, ja tak w sumie mogłem dostać to jedno życie, bo tamten typo by mnie nie znalazł, ale jakby był tu długo, to ja bym mógł zginąć. Ale dobrze, dostawałem kewa, a nie traciłem, znaczy. <laughs> Myślałem, że już nie można się topić. Bo raz próbowałem to, bo uciekałem właśnie tak samo i nie mogłem się utopić. Dobra. Mm, to teraz lecę do Czubaki. Dobra, Czubaka, jesteś na drugim końcu mapy, super. Ale lecę po Czubakę. Ciekawe, ile osób też na niego leci, żeby go uratować. Pewnie zginę w sekundę. Ale no.
Dobra. Na pewno leci trzech typów. To z pewnością. Pomóc Czubace. No. Daj mi to. Co jest? Czubaka jest. On jest w moim teamie już. Nie. Huhu. Czubaka, udało się nam. No. Chodź się uleczymy, Czubaka. O, kuszę mi dał nawet. Super. Ale słabo, że nie ma mieczy. Teraz świetlnych. Bo nie wiem, znaczy może są, nie wiem, nie widziałem ich. Dlatego. No nie, nie! Ktoś z wodą. U, dostał. Ej, ale to jest potężne. <laughs> Jak wlatuje dla ciebie. No. Czubaka. O, ale mi zabrał tego killa. Nie, ja uciekam od ciebie, zabrałeś mi killa. Gdzie jest pojazd? A to, tam, co jak, co tak daleko? No. Najgorsze jest to, że ja go nie widzę. Bo nie wiem, co się dzieje. Dobra, leży. Co to jest za emot? Nie wiem. Czubaka to szalony jakiś teraz. Nie mów, że zabrali mój samochód. No i tak zrobili. No zabrali mój samochód. Ty, no... Zabrali mój samochód.
A pociąg przypadkiem... Ej, no gdzie jest mój samochód? Zabrali mi samochód. Nie wierzę. O, tutaj będzie schron. Gdzie był ten typo? Tu, chyba. No. Czemu on ni- nie miał ni- A nie, tutaj gdzieś. Nie wiem, o, tu. Mhm. To czemu on do mnie z pompy strzelał, jak on nie miał pompy? Czy ktoś tu jest? Oby nie ta bohaterka. Jak ta bohaterka, to nie wiem. Siema, kurczak, chodź tutaj. No, kurczak. Jest, mam kurczaka. <laughs> Pa, kurczak. Dobrze, że go nie trafiłem. Kurczaka. Co jest, Czubaka? Co, co on robi? Czubaka, wracaj tu. Czubaka, co ty robisz? Czubaka, nie psuj się. <laughs> Uciekam od ciebie. No, odrzucono to, bo zabrali mi samochód. Ogólnie ja tylko <laughs> gram z broni Star Warsowych w ogóle, a wziąłem zadanie z pistoletem maszynowym, no nieźle. Ja to pomyślałem o tym. Ja nie myślałem, że ja pójdę na Czubakę. Znaczy nie, no mówiłem, ale oczywiście musiałem wybrać zadanie z normalną bronią, bo czemu by nie? Hm. Nie, nie chcę tego Czubaka. Chodź, potańczymy. A możesz tańczyć coś, co ja mam? Ja chcę z tobą potańczyć. Tego też nie mam. Tego też. Co ty tańczyłeś, ty? Co, czy, czy... Czubaka, czemu ty piruety robisz?
Czemu on piruety robi? No, jak działa okno? To. O! Hmm, czemu to jest taki lód? Bez amunicji? Hmm, czemu to są zbudowane bronie? Czy, pewnie tu ktoś siedzi, bo będę myślał, że o, lód. Tak naprawdę zaraz mi ktoś wyskoczy. Jednak nie. E, jednak ktoś tu był. Jest. Właśnie wlazł do krzaka. To jest ta bohaterka. Czubaka, dawaj. Idę. O, uciekła. Niedaleko. Ja jakbym... Mogę ją wynająć? Nie, nie mogę. O, ktoś jeszcze strzela w tą bohaterkę. No, kolejny typo. Ło, leży. No, dalej ta bohaterka. Nie ma już tego drewna. A ja mam nieskończoność amunicji. Wow, Chewie też strzelił w nią. No, kolejny. No, ta bohaterka mi ucieka. Kura, zostaw mnie. Dobra. No nie! Jak? Nie! Czubaka zginął też. No nie. Zawiodłem Czubakę. Czubaka zginęła ze mną. Nie. No nie. Czubaka. Tęsknimy za tobą. Dobra, no ale co? To by było na tyle. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba na moim kanale. I pamiętajcie, żeby wpisać kod w sklepie Natras dwa osiem cztery z kropką na końcu. Kropka na końcu jest bardzo ważna, bo kod nie zadziała. No i co? To było na tyle. Dziękuję, że byliście. No i co? My widzimy się w następnym odcinku. Siema.